Teraz robię ze mną enemy.
Siema.
Dobra, ja zagram jedną rękę solo. Poczekajcie chwilę. <clears throat> Trzymaj kciuki, enemy.
Ale ile ty masz fałdolców?
Co? 2500, ale zbieram na piekarę i Red Knighta.
Ile ty masz?
Jak będę miał, jak sobie to kupię, to ci kupię coś.
To jak będziesz miał przynajmniej 1500 fałdolców, to we mi Astrę kup.
Astro, no spoczko. Czekaj, już dwa komentarze, za chwilę czytam.
Ej, kumasz to, że mi nie wyskakuje tego? Live?
Na moim kanale.
Tak. Chyba się jeszcze nie zaczął.
Nie, pokazuję. W sensie AliMiszczuty, wiesz.
No.
A, bo musisz odświeżyć, ja też tak mam zawsze. W sensie ja wchodzę na twój kanał, nie? Ja czasami 10 razy muszę odświeżyć, bo mi się nie pokazuje live.
O, dobra, już jest.
No.
Wideo. No poczekaj, wejdę jeszcze raz na twój.
Dobra. Lecę na salty, lecę na salty.
No, gramy z widzami, no i prosto.
Dobra, lecimy czaty, poczekajcie chwilkę. Muszę tylko sobie odświeżyć swój kanał, bo... No kurde, gdzie jest? No,
Ja już jestem.
spoko. A oglądasz mnie?
Tak.
Czekajcie, czatek, chwilkę. Dobra, tutaj polecę. O, jest. Dobra. W ogóle... No, tak, czekaj. Okej, lecę na ten domek. Leci tu ktoś? Leci parę osób.
Za dwóch.
Spoko. Siema, Maciek Wojtik, Pączek, daj mi suba, twój kolega Grzymka. Się zapomnisz mnie, bo chcę 80 subów. Ej, bo ja to gram. Znaczy jeszcze połowę instalacji. A, spoczko. Mogę ci dać promko za chwilę. Albo w sumie teraz już. Dasz suba, spoczko, mopski, tylko musisz mi też zostawić subiczka i jakbyś mógł jeszcze łapeczkę w górę pod tym live'em. Dobra, Pączek, ja już ci daję promko, poczekaj chwilę.
Dobra, już jestem.
Dobra, spoczko. Poczekaj, zapromuję jednego typeczka.
Typam. Kibicuj mi enemy teraz. Jesteś... Enemy, oglądasz mnie, tak?
Live'a oglądam.
Spoko, co mam zrobić? Obserwujesz mnie? O Jany, poczekaj. O, dobra, teraz. Poczekaj, wyciszę sobie.
Zachowaj HG zachowaj HG.
Spoczka. Gdzie jesteś, typeczku? Aha, nice. No, Walgum, co? Widziałeś to?
Mhm.
Mi dał spraya, miał masę. Ej, poczekaj, bo mi się autobus wyłączył. Co? No tak, dwóch. Dobra. Poczekajcie chwilę. Pączek ty. Ja walę.
Nieźle dwóch się teamuje.
No wiem właśnie. O, no, spoczka mopskę.
Oni tak się na tobie skupili.
Dodaję, już daję pączek. No bez kitu. Tamten, co mnie zabił, to miał gdzieś tego typa, co miał na plecach. <clears throat>
Bez kitu.
Już ci daję pączek. Pyk. Dobra, pączek ty. Już ci daję mopsky. Za sekundkę. To grasz teraz enemy, czy za chwilę?
Poczekaj, dokończę górę loda i wrzucam.
Dobra, masz już. Pyk. Wpadajcie do pączka i mopsky Fortnite teraz. Dam ci subika. Tak, już daję mopsky. Właśnie wchodzę na twój kanałek. Dobra, ty masz ikonkę ikonika. Dobra, daję ci 197 suba mopsky. Poczekajcie chwilę, bo muszę jedną rzecz zrobić. To dasz suba? Dałem mopsky. Powiedziałem teraz przecież. Mordeczko. Co mi się tak długo wczytuje? Ale nie tutaj.
Pyk.
Ja się cały czas zastanawiam, dlaczego chłopy proszą, jak dadzą subskrypcję i łapkę w górę i się zapytałem, czy promo dadzą.
Ile punktów na arenie? Ja nie gram aren. Dzisiaj dopiero zacząłem grać. Mopsky, dam ci subika, a promo, no mogę ci dać. Już jak jestem. Aha, czekaj, bo wyszedłem z twojego tego, bo miałem jedną rzecz. No dobra, to czekaj, dam ci promo i dopiero. Mopskę. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Co jest? A dobra. Ty, co jest? Nie, ej, nie mogę dać promo temu mopskiemu. Poczekaj, mopskę. XD, bo coś się zwaliło. Ej, enemy jesteś? Ej, co jest? Mopsky.
Tak, jestem.
Ej, czekaj. Halo? Ej, co ja nie mogę... Ej, co mi tak długo wczytuje arenę? Ej, widzisz to enemy?
No, widzę.
Fortnite zresetuj. A może za chwilę. Ej, bez kitu chyba trzeba. Jeszcze minutę poczekam. Dobra. Ej, mopskę, czekaj, dam ci na chwilę, bo nie mogę ci skopiować linku, serio. Sam siebie zapromuj, dałem ci moda. Za chwilę ci zabiorę, bo nie mogę. Serio. No, Ctrl C, no ale co z tego? Ej, no nie da się bez kitu. Mopskę to daję sobie sam promo, spoczko. Mordeczko. Ja muszę zobaczyć jedną rzecz. A, spoko. Wpadajcie do Pączka, dobra. Wpadajcie też do Mopskiego. Okej. Dobra, czat restartuję Forta, poczekajcie. No. Dobra, trzeba. Fortnite resetuj, no właśnie wiem. Czekajcie, tylko zrobię jedną rzecz.
Okej. Dobra, trzeba zrestartować Forta. Czekajcie, włączę fifkę. A nie mogę. Całą gierkę powiedzmy. Czekajcie.